Przyjdź do mnie, Panie, mój dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Duchu Święty, cieszymy się Twoją obecnością, obecnością, która przemienia, która uzdrawia, czyni cuda. Niech ta obecność prowadzi nas do pełni radości, tej radości, która jest ponad zwątpieniem. I w tym tygodniu zapraszamy Ciebie, Święta Rodzino. Prowadź nas. Prowadź nas aż do Betlejem. Święta Rodzino, daj nam udział w wytrwałości w dobrym, pomimo trudności i doświadczeń. Bądź z nami w życiu i przy śmierci.
Jezu, Maryjo, Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, bądźcie zawsze przy nas. Amen.
Z Ewangelii Świętego Łukasza. Raduj się, duszo, w Bogu Zbawcy moim. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie.
Trzecia niedziela Adwentu przynosi nam jako psalm responsoryjny fragment kantyku Maryi, czyli Magnificat. Znamienne jest to, że Maryja nie skupia uwagi na sobie, choć przecież mogłaby. Mogłaby, popatrzcie, jak zostałam wyróżniona. Powie tylko jedno zdanie. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Ciągle odsyła naszą uwagę do Boga. Jego wielbi za to, co uczynił. I podkreśla, jak bardzo Boża logika jest odmienna od ludzkiej logiki. Że Bóg nie przejmuje się ludzkimi kryteriami. Wybrał właśnie ją, która przecież w oczach świata nie liczy się. Niektórzy nawet tu widzą coś więcej. Ci, którzy uważają zgodnie z tradycją, że Maryja złożyła ślub czystości, uważają, że to było właśnie to jej uniżenie. W oczach świata byłaby tą, której Bóg nie pobłogosławił, nie obdarzył potomstwem. A tymczasem właśnie ją będą błogosławić wszystkie pokolenia, bo Bóg wejrzał na jej uniżenie. I to samo Maryja obserwuje w odniesieniu do innych. Bogatych z niczym odprawia, a głodnych syci dobrami. Ci, którzy w oczach świata się liczą, którzy wydają się ważni, okazują się później zapomniani. A Bóg wywyższa tych, których On wybrał. I można też popatrzeć w perspektywie nadchodzących świąt. Cóż my wiemy dzisiaj o tych wielkich, o których wtedy wszyscy mówili, o których pisali historycy. Ich imiona znają tylko specjaliści. A my wszyscy wiemy o pewnym ubogim małżeństwie z Galilei, które poszło do Betlejem. Bóg uniżył tych, którzy się liczyli w oczach świata, a wywyższył właśnie ich.
Módlmy się. Boże, Ty widzisz, z jaką wiarą oczekujemy świąt Narodzenia Pańskiego. Spraw, abyśmy przygotowali nasze serca i z radością mogli obchodzić wielką tajemnicę naszego zbawienia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Ten, który słowem stwarza niebiosa, swojego Syna zesłał nam. Ten, który słowem stwarza niebiosa, swojego Syna zesłał nam.